Cześć, to Sławek. Pięknie zamglone jezioro, a ja postanowiłem dać drugą szansę szczupakom w tą majówkę. Wczoraj jakoś mi nie poszło. Dzisiaj postanowiłem zrobić powtórkę, rewanżyk, zobaczymy, co się uda. Natomiast za chwilę jeszcze też powiem, na co będę łowił, ale na razie przygotuję sobie łódkę. Co dzisiaj będzie na haczyku? A, na haczyku będą różne przynęty. E, przede wszystkim woblery, ale to zaraz sobie wyjmę spod, że tak powiem, czterech liter. Natomiast dzisiaj będę chciał również porzucać kilkoma przynętami. Węgorzykiem, może się sprawdzi. Muszę niestety sterować, żeby się z czymś nie zderzyć. E, oraz, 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 oraz oczywiście gumkami. Albo takimi mniejszymi, albo trochę większymi. Właściwie na haku z dozbrojką. Taka lekka przynęta na dwugramowej główce na takiej płytkiej wodzie może być rewelacyjna. Właściwie chyba od niej zacznę. Ale dostałem do użytkowania, do opisania, do recenzji multiplikatory. Pierwszy z nich postanowiłem sprawdzić. Zaczynam od najniższej półki. Okuma J A W z serii trzech multiplikatorów, które właśnie do mnie dotarły. Hamulec magnetyczny. Na nasze warunki myślę, że wystarczający. Ja go założę do takiego uniwersalnego zestawu, czyli nie do dżerkówki, ale no znowu teraz skręcamy. Ale do takiego, na którego nawet średnie gumy założę. Kolory są fajne, jak widać, podobają się paniom. A ja postanowiłem zobaczyć, ponieważ ci, którzy zaczynają swoją przygodę z castingiem, na pewno nie chcą wydawać kroci na coś, co się nie spodoba. Po prostu. Niektórym casting się podoba, niektórym nie. Ja akurat go uwielbiam, dlatego na niego łowię. Do roboty, bo my tu gadu gadu, a chłop szczupaki łowi.
Zaczynamy od małego kalibru. Kultura pracy kołowrotka jest dobra. Przy piątce trzeba trochę kontroli kciuka mieć, co jest rozsądne, bo to jest połowa nastawień hamulca. Zobaczymy, co się będzie działo. Łowimy, łowimy. Mam nadzieję, że coś przeszkodzi mi w zabawie kołowrotkiem. Co będzie, jeżeli nastawimy na maksa hamulec rzutowy? No to tutaj już w ogóle nie muszę używać. W ogóle nie muszę używać kciuka. Puszczam w momencie rzutu i kołowrotek robi wszystko ze mnie. Więc jest dobrze ustawiony. Dobrze ustawiony jest hamulec rzutowy, dlatego że w zależności od naszych umiejętności... O, jest ryba, proszę. Jest pierwsza ryba. Ja se tu gadu gadu, a ktoś tutaj stwierdza, że jednak jest pierwszy. Jest pierwszy szczupaczek mały. Zaraz go spróbujemy wyhaczyć. Albo sam się wyhaczy. No chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Uda się? Jak myślicie? Udało się. Nie, zetra- nie starliśmy śluzu, więc pierwszy zaliczony. O. Na bardzo płytkiej wodzie najpierw zobaczyłem nawet jego wir, a dopiero poczułem uderzenie. Tym razem obrotówka. A i rybka też już trochę fajniejsza niż poprzednia, ale też nie za duża. Lubię takie ryby.
No chodź rybol. Chodź rybol, chodź. Dać. No już, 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 już. Ups, i popłynął. <laughs> No cóż, jak się nie używa podbieraka. Zobaczcie, jak pięknie podnosi się mgła. O, powiem wam, trochę się wymęczyłem. Ale dzionek fajny, ciepły. Co prawda meszek nie widać tutaj pewnie, ale meszek jest po prostu zatrzęsienie. Starają się nawet dostać do porów. O. Przyjechałem z samego rana. E, właściwie przez cały czas e, częstotliwość brań była taka sama. Same tylko małe szczupaczki, żaden się większy nie uwiesił. E, chociaż e, gumy również sześciocalowe i większe stosowałem. E, no, nie przepadam za gumami, ale chyba, chyba je trochę polubię, bo jak patrzę na to, jak wyglądają, no to się rzeczywiście można w nich zakochać. To już nie tylko woblery tak ładnie się prezentują, ale proszę bardzo, płotka. Hmm, jak kiedy właściwie wzdręga. E, jak nie, nie uda się kiedyś złowić na spławik taki, to może będzie trzeba gumową zaprezentować. Dobra, ale poważnie. E, multiplikator Okuma. Nazwa jest tutaj, jak widzicie. E, nie wiem, jak się to czyta. Jaw, Jaw, nie mam pojęcia. E, natomiast jest to kołowrotek, który polecam na pewno tym, którzy początkują. E, oczywiście przygodę z castingiem. Patrzyłem dzisiaj rano e, na cenę tego kołowrotka, no to wydaje mi się naprawdę przystępną, więc nie trzeba wyładować nie wiadomo jakich pieniędzy, żeby sprawić sobie podstawowy sprzęt castingowy, który wygląda na to, że jednak trochę jest w stanie posłużyć. Jeżeli chodzi o kulturę pracy, o wykonanie i tak dalej, i tak dalej, nie mam tutaj zastrzeżeń. No wiadomo, że na pewno ta cena również z czegoś wynika, ale myślę, że do normalnego użytkowania jest w zupełności wystarczający. dziesięć dwadzieścia gramów, rewelacja. No i podoba się kobietom, tak jak już mówiłem, ten pomarańcz w stosunku do pozostałych zdecydowanie góruje.
Eee, co jeszcze? No właściwie to, że trzeba używać, trzeba łowić. Ja też będę łowić i myślę, że ten multiplikator chyba zostanie ze mną na trochę dłużej. Zobaczymy zresztą. Do następnego razu, cześć! No, w trolu teraz wziął. No chodź, krótki chyba jesteś. Reszta. Płyniesz? Płyniesz. Zdziwiony.